Panie trenerze, wydaje się, iż pierwszy strzelony gol przez Polonię ułatwił wam zwycięstwo w tym meczu i zdobycie kompletu punktów.
Na pewno przyjechaliśmy tutaj na bardzo trudny teren, bo boisko wąskie, małe, nierówne. Nastawiliśmy drużynę, żeby jak najszybciej strzelić bramkę. Udało nam się to po stałym fragmencie gry. Bardzo dobrze dorzucona piłka, wykorzystaliśmy tą chwilę. W zasadzie można powiedzieć, że już ustawiło to jakoś mecz. Poprawiliśmy drugą bramką, ale no, musieliśmy być czujni do samego końca, bo jednak drużyna tutaj Warty Działoszyn, ona dobrze zna to boisko, dobrze się na nim czuje i musieliśmy być skoncentrowani. Chwała chłopakom za to, że wygrali, no i chwała też za to, że nie stracili bramki.
Dwa spotkania, 6 punktów. Na razie wydaje się być łatwa ta runda rewanżowa dla Polonii, ale pewnie przyjdą też trudniejsze momenty.
Znaczy, ja powiem tak, tak jak mówię chłopcom w szatni, to jest dopiero drugi mały kroczek, także teraz będziemy się nastawiali już i mobilizowali na Ursus i to się liczy. Nie patrzymy, co się dzieje przed nami, co się dzieje za nami. Dla nas jest ważny kolejny mecz. Musimy każdy mecz odhaczać, starać się go wygrać, zdobyć komplet punktów i zobaczymy, co będzie w ostatecznym rozrachunku.
Rozstrzelał się Krystian Pieczara. Wydaje się, iż w końcu ma pan w zespole takiego prawdziwego egzekutora.
No, Krystian przepracował bardzo sumiennie, bardzo mocno ten okres przygotowawczy. Wszyscy, nie tylko my jako sztab szkoleniowy liczyliśmy na niego, ale tak samo i drużyna. Mam nadzieję, że w następnych meczach też będzie strzelał.
Dziękuję.
Dziękuję.